Najpiękniejszy dzień roku w siódemce.
Cześć, wesołych świąt. Tu pogotowie hydrauliczne zawsze gotowi.
Bałwan na miejscu. Zaczyna się wielkie odliczanie.
Wesołych świąt.
Nie wierzę. Ja też nie.
Wesołych świąt.
Święty Mikołaj wypoczywał przez cały rok. Pora wziąć się do pracy. Trzeba przygotować prezenty i rózgi.
Wesołych świąt. Ocknij się, stary.
Jest jeszcze mnóstwo do zrobienia. Co ty tu robisz? To mój róg. Czekają ludzie i zwierzęta.
Wesołych świąt.
Aniołowie pana za to wycałują.
Siódemka życzy
Wesołych świąt.
rok bez Mikołaja. Maverick. W krzywym zwierciadle witaj Święty Mikołaju 2. W gwiazdkowy czwartek w siódemce.